Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak faktura opłacana na czas. Nie istnieje. A kto tam kiedyś faktury wystawiał, ten w cyrku się nie śmieje. Ale my wracamy dalej. Chciałem przede wszystkim zagrać na midzie i zagrać tą Lissandrą, bo ona jest mega fajna po tych buffach. Fajny champion, elegancki do climbowania. Okej, mamy mida. E, oczywiście jakby tutaj ktoś był jakimś detektywem T V i patrzył, że się L P ki nie zgadzają, to tak, zdodżowałem poprzednią gierkę. Po pierwsze dostałem las, ale to whatever. Po drugie, przede wszystkim jest tak gorąco, że moja kamera nie wytrzymała i była już zbyt długo odpalona, więc troszkę była nagrzana, no i przestała działać, więc stwierdziłem, że no byłaby trochę lipa, jakby trzeba było bez kamerki nagrywać, więc mówię, dobra, szybki dodge i przynajmniej może mida zagramy. No ale tu ban, ban Syndra, bo tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, nie da się grać w long range championy. I czy ja dobrze widzę, że nasz botlaner zbanował naszego supporta? Nasz support zbanował naszego botlanera. Banowali sobie czempiony na krzyż. Więc miło, ciekawie. Zesłapuję się z nim tutaj. No ja mam tylko jedno marzenie. Nie chciałbym y, zostać zrundownowanym. Na Lissandrze runy takie. Electrocute, Cheap Shot, bo no praktycznie cały czas bijesz target, który jest zeslowowany albo rozrutowany czy coś tego. Ultimate Hunter, bo opieramy się głównie na ereczce. No i na drugim myślę, że Mana Flow i Scorch będzie spoko wyborem. Gdzieś tam będę jakąś presję w early game'ie. Gramy w Hweia. Obstałem, że to jest matchup typu E O, taki średniawy, ale no tutaj dużo zależy w Lissandrze od junglera. Raczej Lissandra nie jest taką postacią, która chce grać pierwsze skrzypce. Chociaż to chce, też tak trochę będziemy grać, no ale głównie chcesz grać wokół tego, że wchodzisz z E do przodu, R W, dajesz dużo C C-ków i wtedy twój jungler dochodzi i dobija. Samemu aż tyle presji nie możesz rzucać. No i tu jest Hwei. Jakby był Fiddlesticks, to bym mówił, dobra, go merce, ale no w Zaka może dam radę bez. Ja mam Ashka na supporcie, trochę mi się to nie podoba. I Ekko w lesie. Więc szczerze mówiąc, nasz team no na papierze wygląda tragicznie. Do Lissandry najlepiej mieć A D junglera. Mamy teraz double A P. Oni mają dwóch tanków. Będziemy mieli bota, który jest taki hit or miss. No i jest ten Garen. A wydaje mi się, że oni i tak na bocie dostaną stompa. Ja też nie mam takiego matchupu, w którym mógł łatwo do-, który mógłbym łatwo zdominować. Raczej tutaj po prostu może się skończyć niefortunną sytuacją, w którym ten Hwei po prostu będzie mnie outrange'ował. Dlatego nie chcesz też first pickować za bardzo Lissandry, no ale tutaj się poświęciłem dla drużyny. No i bardzo ciekawy nick jest na naszej Tristanie. No i też Orzech w naszym teamie. Orzech. Orzech i kolega od towaru K R K. Ciekawe, czy po gierce też jest na przykład dodawany przez jakichś młodych delikwentów i w ten sposób można że powiedzieć, że robi tak zwany marketing. Oczywiście ja, tak jak już mówiłem, nie zachęcam, nie polecam. Karada dla was, chłopaki, zwłaszcza ci młodociani. No strońcie, strońcie od takich tematów, tematów aptekarskich, naprawdę nie warto. I'm girl. Dziewczyna z takim nickiem. Odważnie. Oj, dostałem. Pewnym kiuskiem. On naprawdę sporo bije.
Jak zwykle nie potrafię trafić. No tu się udało wybiec z tego. No i próbujmy, próbujmy trafić jakiegoś Qska. Nie jest to zbyt łatwe. No ale prio tu mamy, push mamy. Okej, pierwsze Q trafione. On wziął W na drugi. No nie trzeba na razie się martwić jakieś E. Więc możemy może tak trochę podejść do przodu. Zagrajmy w ten sposób, sprokujmy pioruna. Odpalmy tutaj potkę, no i musimy pamiętać, że oni mają też Zaka w lesie. Więc możliwe, że zaraz dostaniemy jakiś skok na twarz. Zobaczymy też, co nasza Aszka odkryje. No. Odkryje właśnie to, o czym mówiłem. No i ja umrę. Całkiem szybko zrobił. Całkiem szybko zrobił tego cleara. Myślałem, że trochę wolniejszy będzie. Patrzę na to, że on wskoczył w momencie, gdy mój Ekko zaczynał. Oj, tu dostanę jeszcze to. Dobrze, że nie rzucał. Widzę, że już niepocieszające rzeczy się na czacie dzieją. Pierwsze jakieś tutaj bolączki. No i też dostałem potężnego stompa na bocie. On od razu tepuje. Ja od razu puszuję. Jezu, i naprawdę nie wiem, o co chodzi ze mną ostatnio, ale no te creepy totalnie mi nie wchodzą. Jakby coś znerfili autoataki na większości czempionów? A topie niepocieszająca sytuacja. Ja bym cały czas tu zapraszał. Ale to jest właśnie to, że no on ma zasięg większy, nie? On ma po prostu większy zasięg. Ja tu za bardzo nie mam jak polecieć. Nawet. Ja też ja nie wiem, czy my go z orzechem zabijamy. Co do zera może być ciężko. Super, że na bocie chociaż wyszło. Co prawda jest tam Zac. Spingujmy chłopakom. No co, jak to się mówi? Byle do szóstego? Okej, umarli od Zaka, którego widzieli. Ja dostałem też to Q, dostałem też to Q W tutaj. Mamy niby więcej creepów. No ale co z tego? Lissandra generalnie jest trochę niegrywalna, jeżeli chodzi o właśnie takie matchupy mage'owe. No co prawda jest mniej takich matchupów na midzie. Dlatego też jakaś Lissandra po buffach mogłaby być spoko. No ale w takich Hweiów ciężko. Hwei, Xerath, Syndra, Orianna. Wszystko to matchupy, które nie są w żaden sposób grywalne takiej Lissandry. Mamy szóstkę, ale też nie mam zbyt dużo many. Top umarł. Szkoda. Ja bym chciał tutaj znaleźć jakieś takie okno, w którym mógłbym zrecallować. Dlatego musiałbym dopuszować wave'a. Nie mam many, więc kolega na Ekko tutaj zbyt dużo nie może przyświrować.
A problem jest taki, że on ma nieskończoną manę. No dobra, widzę, że się cofnął. Tylko no ja tu nie mam many, żeby dalej coś rzucić. Dobra, porzucę po ataku i chyba z W to dobijemy. I jakoś to pójdzie. Więc dobra, teraz ja się tutaj cofam, co prawda trochę szkoda, bo nie w porę. Oni tutaj robią czerwiaki, a mnie tam nie będzie. Tu trzeba spingować, że może się coś dziać. Ja się teraz cofnę, kupię jeszcze Refillable Potion. Tu możemy rzucić E. W tym samym czasie możemy jeszcze stać na fontannie, trochę many sobie wziąć. No i wracamy. O Boże, to poleciało. No i to naprawdę nie jest łatwo, bo on może sobie otwierać artylerię na tym chłeju. A ja mogę tylko próbować farmić. I to jeszcze ledwo co tutaj dodżować. Więc teraz powiem tak, musiał poprosić o pomoc naszego zawodnika. Ja mam R-kę, więc jeżeli ja w niego wskoczę, to my go zabijamy. Zac jest tutaj z góry. No ale jeżeli jest taka sytuacja, że on może podejść do wave'a, rzucić sobie dwa razy Q E. Za tym idzie mnie totalnie miażdżyć. Dobra, okej. Żelek chyba powinien być martwy. Hopefully. Okej, więc Żelka udało się zabić. On to jeszcze zabija. Ja tu biegnę. On nie trafił tego. Pirka. Więc może to jeszcze w drugie tempo zaraz? Tu leci jakaś strzałka. Oj, oj, oj. Mega bliziutko. O, nie wiedział, że przeskoczy nad tym. Ale dobra, jest obity tym chłejem. No jakbyśmy go mogli tutaj dojechać jeszcze, to w ogóle byłoby świetnie. Dobra, no ale na pewno mogę tutaj wave'a przepuszować. Rzućmy E, żeby więcej obrażeń zadać. No i cofamy, cofamy. Idziemy w Malignansa, bo tak jak mówiłem, głównie gramy wokół erki, więc też to będziemy tutaj potrzebować. Mógłbym może kupić Mercę. Jezu. Jakbym, nie wiem, on miał wizję tutaj chyba, nie? No ale powiedziałbym tak, co za cw... Nie bójmy się tego słowa. Dobrze, że orzech jest sfidowany. Kupmy sobie to. Instant teleportacja. Bum. No i puszujmy. Lissandra generalnie jest ogólnie dobra, jeżeli może puszować. Tutaj masz presję, możesz gdzieś grać, schodzić, tak właśnie teraz. No ale to puszowanie samo w sobie generalnie nie zawsze bywa takie proste. O, proszę, ja chyba po prostu uciekam. On jeszcze Aszkę zabił. A on go chyba zabije, nie? Chodź tu, tylko ja nie mam etera. Dobra. Teraz siup. Rucik. Oni się nie ruszają.
Nie robiłem tam E, bo no, poleciałbym pod bombę zerki. Jeszcze bym umarł. Ale tak zajebiście. Pytanie, czy on tu na mnie skakał? Chyba nie jestem tam potrzebny. Dużo dostał tarczę. A my może po prostu się cofnijmy. Ojej, oj. Volibear jeszcze tutaj się pojawił. No to naprawdę ciekawa ekipa sprzątająca tutaj wleciała. No i tak poważnie w sobie się zastanawiam, czy może jednak te merce? Okej, niezły arrow. Dobra, kupmy sobie książkę dodatkową. A możliwe, że maskę mógłbym kupić na drugi tutaj. Bo mamy dużo H P stackerów. Nie za bardzo będzie kogo bombić. Plus też oni pewnie będą mieli jakieś emery, bo mamy Ekko w teamie. Kupię Mersę, bo mamy do tego Ashkę i Lissandrę. Wardnijmy sobie tutaj, to dobry ward. Bo że widzimy, co się dzieje na midzie po sytuacji. To jeszcze w razie czego jak Zac by chciał skakać, to byśmy to widzieli. Tutaj Q E, Q E, wszystko pada. Mamy czerwiaki. Będzie sześć czerwiaków gra, więc całkiem przyjemnie. Może mogę iść w topa, byśmy może tam spróbowali go zabić. Ale znowu, próbujemy puszować w ten sposób. Brakuje nam troszkę obrażeń jednej książki do tego, żeby móc na samo Q dobijać, na dwa razy Q. Na razie nam brakuje do tego jeszcze troszkę A P. Tam leci jakaś strzała losowa. Nie trafiła niestety. A szkoda. No ale już w jakimś stopniu jesteśmy w stanie kontestować jego push, więc nie wygląda to tak źle. Nie wiem, też go nie ma na tym Hweju. To jest dosyć dziwne. On musiał zrecallować, ma cały pistolet. Ja biegnę do topa. Może tam jeszcze jest szansa, żebym coś uratował. Chyba jednak nic takiego się nie stanie. O, zwardował sobie. Więc to tyle naszego tutaj świrowania. Wracamy do mida. Ja tak przypominam tylko grzecznie. Co cooldown? Możemy tutaj próbować go zabić. Może ja nawet sam spróbuję? Okej. Dobra, mam go. No, tylko raczej się wywalam. Chociaż w sumie... No, nie zdążyłem tego E. A chciałem E tak rzucić, żebym przez ścianę poleciał. Tutaj bym nie doleciał przez ścianę. A tak to wydaje mi się, że prędzej czy później on i tak by mnie zabił, bo by kliknął po prostu sobie kolejnego y, skoka z E i jestem tam dead. Ale dobra, nice try. Wiem już, że mogę go zabić, jeżeli dobrze zagram. No, tylko jest ten Zac, co nam co chwilę życie utrudnia. Ja mam za dziewięć sekund T P K. O, ta Ashka nie jest w najlepszym state'cie. Zostaw te creepy, kolego. Czy ta jedna książka, którą właśnie dokupiłem, sprawi, że będę one-shotował creepy? Nie. Jesteśmy troszkę do tyłu na tym, więc to nie fajnie. To zróbmy w takim razie tak i biegnijmy. Może uratujemy Ekko?
No nie sądziłem, że on tak tutaj będzie leciał. Ja tutaj tak bardziej, żeby po prostu mu pomóc i go uratować. No to wygląda no, niezbyt dobrze. Ale ten Zac powinien być nasz. Tak po prostu spokojnie gram na Zaku. Chciałbym killa zabrać. pięćset shutdowna. Ty, i oni tutaj stoją w moim, mojej pasywce. A na moje pasywki nie należy dysrespektować. Ojej, oj. My jesteśmy tak trochę pomiędzy młotem a kowadłem jeszcze przez chwilę. No dobra, udało się uciec. Gorzej jak z Tristaną. Dobra, zabiła jednego. On jest taki trochę zawodnik typu kamikaze. Skacze do przodu, no fear, czego się nie boi. Że raczej będzie tam martwy. Mm, ja no w tą maskę bym poszedł, więc pytanie, czy gramy to, czy to? Chyba to, bo to bardziej nam pomoże z wave'ami, że może na dwa Q brał te wave'y. Ktoś niech pójdzie w mida, ja pójdę w tego bota. Nasz top laner jest trochę do tyłu, ale widzę, że no debilu, a, I can't, I can't. Nikt w mida nie poszedł. Oni trolują. Powinien iść dawno w mida, tym Ekko albo Ashką zgarnąć tego wave'a, a nie, że gdzieś tam gonią przez pół mapy i nic z tego nie ma. Problem jest taki, że nie wiem, czy my kiedykolwiek zabijamy tego Volibeara z Garenem, więc potrzebowalibyśmy pewnie Tristany. Dobra, jedno Q. No, zabija. Z podpaleniem. Ja nie miałem trzeciego Drake'a, jakby no teraz go biorą po prostu, bo mają free podejście tam i to jest bardzo niepocieszające, no bo zaraz gdzieś tam wezmą tego Soula i co my wtedy robimy? No, gówno zrobimy. Nic nie zrobisz. Okej. Niezły świr jest ten mefedroniarz K R K. Ciekawe, czy kolega jest pod wpływem tej substancji. Ja bym tu w niego wleciał. Dobra, jest bez cleansa. Jakbyśmy tego mogli jeszcze skajtować. No nie jest to takie proste. O kurwa, co on robi? Za pojeb, nie? Bez strachu, jak Paluch kiedyś nawijał. On go po prostu zabił. Czyli oni gankują bota, a Volibear zabija ich dwóch. No to nie brzmi jak sytuacja, w której chcielibyśmy być. Więc ja może po prostu się tutaj cofnę. Okej, leci do przodu, odwraca. Zadam do Ringa, żeby mieć Liandry. On w międzyczasie widzę, że się wywrócił po raz kolejny na tym bocie. Nie podoba mi się to, ale może ja go zabijam tu. Jak mu teraz zbiję tarczę, jak mu zejdzie ta tarcza, ja w niego polecę, to wtedy jeszcze tower shoty dostaję, bo creepy zabijam wszystkie. No ale nie jesteśmy w stanie czegoś takiego zrobić. Mam też maskę, więc gdzieś tam będę shadował jego H P-ki w dłuższych wymianach. Może jest tutaj potencjał. Jest to winnable, to dobrze pisze kolega Garen, ale on tą maszyną napędową do zwycięstwa raczej nie będzie. Bez urazy oczywiście dla niego. Ciekawe, ile tu musi przyjść osób, żebyśmy mogli go podjąć.
Dobra. I czemu on tu przyszedł, a nie poszedł w topa? Nie wiem, dobre pytanie. Chciałem znać na nie odpowiedź, ale odpowiedzi możliwe, że nie poznam. Kupię Dark Seala jeszcze tutaj, bo mi się wydaje, że przyda się. Przydałoby się połapać trochę killi. No i to jest też ten problem. On sobie kupi Spirit Visage, dobre bardzo na jego czempionie. No i też dobre na nas, bo mamy dwóch A P ludzików. Za dwie minuty jest Soul, a jak oni wezmą tego Soula, to ja nie wyobrażam sobie, go my tutaj grać. Nie wiem, co ta Ashka tu robi, like, no zobaczcie, no Ashka jest supportem, nie? I on losowo stwierdzi, że podchodzi i będzie kontestował wave'a sobie. Zamiast, nie wiem, stać gdzieś pod midem, coverować naszego midlanera, robić jakąś wizję, robić cokolwiek. No tu zaraz moglibyśmy próbować rzucać jakieś arrowy. Nie wiem też, czy oni Nashora nie robią. Robią to. Dobra, zerkuję go, bo on tutaj umiera. To jest na pewno jeden kill, jedno wyłapanie, więc fajnie. No i okej, możemy teraz chillować, ja mogę przez to brać topa. To nie wiem, czy on tier dwójki nie bierze i Garena ze sobą. Bo tak to trochę wygląda z mojej perspektywy. To jest jakaś wojna. Ja nie wiem, gdzie steleportować, tak żeby było sensowne. Dobra, widzę też, że mój teleport nie jest potrzebny, więc ja po prostu zostanę tutaj psz, na braniu top towerów. Dobra, ja tam tepuję, żebyśmy inhibitora nie stracili. No ale to jest trochę patologia, co się właśnie dzieje. Jak on może być cztery level do tyłu? To są cztery kurwa levele, panowie. Dobra, i teraz jak jesteś Gare, tym Volibearem, no to szansa, że recallujesz tu, jest dosyć spora. Kurde, przechytrzył mnie. On ma trzysta pięćdziesiąt shutdown. Wydaje mi się, że ja go zabijam. Ale on tutaj chce zrobić sztuczkę, pewnie z tą, tym polem minowym. Dosyć oczywiste. Hmm. No nie wiem, czy jestem w stanie go dogonić. To jest dosyć lekki problem. Gdyby nie to, że jest taki szybki, wydaje mi się, żebym go tutaj dziabnął, no ale to jest siedem procent movement speeda z tego, tego te buty, do tego sam w sobie jest szybki, no do tego zaraz jest Dragon. A ja najgorsze, że nie wiem, czy mogę go kontestować. O tyle dobrze, że dwóch nie żyje, więc to na pewno jest jakiś plus. Ale on będzie pewnie we mnie biegł, tak? Dobra, no ja sobie tu skoczę. Tak dla bezpieczeństwa, no ale moja pozycja nie jest najlepsza. Myślałem, że gdzieś tu może chociaż żelki będą, nie? O kurwiszon. Jeszcze ja w to wszedłem, dobrze, że nie dostałem. Najgorsze, że ja nie mam żadnego T P K, ani nic tego typu. Bo tak ten stepował i wrócił. A tak to trochę czuję, że ja muszę tutaj być. Okej, ale udało nam się go zabić. Więc o tyle dobrze. I też moja prezencja dużo tu daje, no bo moja pasywka dużo bije. Jak kogoś zabijamy, no to jest reset. Dobra, ja tu rzucę Q. Żeby wziąć wave'a przy okazji, żebyśmy mieli lepszego wave'a. No i może mógłbym się cofnąć. Oj, oj, oj. Co poleciał mefedroniarz K R K. No i nie podoba mi się to. Chociaż zabili Zaka, no ale ten umrze. Pytanie, czy oni mogą robić. No mają dwóch ziutków, którzy za bardzo nie mają damage'a w tego Drake'a. Więc wydaje mi się, że jest to do ugrania. Zwłaszcza, że Garen ma T P K. No, raczej chyba nie robią. Okej. Ona powinna być dead.
To jest patologia, nie? No on go raczej zabija, ale Drake'a chyba tracimy, nie? Tam zrobić. Ulala, on jeszcze zostanie skajtowany. No to jest tragedia. Tragedia jest, bo wydaje mi się, że z tym Drake'iem oni bardzo dużo zyskują. A my nawet Karmę nie zabiliśmy. Dobra, poszukajmy tutaj jakiegoś zabójstwa. Postarajmy się coś znaleźć. On nadal w topie biega za nią. A Tristana jest w chuj silna. Tu leci strzała, ale... No, fajnie, że trafiła. Co z tego? Wszystko tu widzą. Nie wiem, w bota ktoś coś? No dobra, ja tam idę. Ja tam idę, ale nie wygląda to najlepiej. On ma siedemnasty level. A nasz Garen ma trzynasty. To są cztery levele różnicy. To czegoś takiego nie widziałem, żeby jeszcze grali. On czuje respekt do mnie. Ja w sumie nie wiem, czego nie mogę zabić tak po prostu. Się na mnie nie ma takiego luzu jak na Garena. O! Nie trafiłem tym. No ale jest okej, on jest bez flesza. Ja jestem bez flesza. I tak to się żyje, nie? Myszka mi się zepsuła, nie? Nie, klik nie kliknęła mi. Myszka naprawdę, klik kliknąłem na myszce i mi nie kliknęła. Stanąłem w miejscu, zobaczcie przez chwilę, zobaczyliście to przed chwilę, nie? Przez to umarłem. Tragedia. Flash? Dobra, mago. On jest bez flasha i bez niczego, ale no, widzę tyle, że mogę. Oni teraz robią Nashora. Oni robią wszystko. Aż chociaż rzuci tym arrowem. Dobra, no raczej nie powinni tego zrobić, nie? Ja sobie sprzedam tego Dark Seala, żeby mieć Rabadona. Dobra, jednak zrobią, bo jest tutaj Zac. No i naprawdę nie wygląda to kolorowo, no ale ta gra w Champions Selectie już mi nie wyglądała najlepiej. Wyglądała na taką, którą szczerze najlepiej byłoby zdodżować. No ale walczymy, walczymy cały czas. Cały czas to jest, wydaje mi się, że luźno do wygrania. Wystarczy, że dobrze wlecimy i dobrze wskoczymy. Top lane T P. Ktoś tu przyjdzie, to my go zabijamy na luzaku. Dobra, on mi rzuci arrowa, no ale co ten arrow mi da? Że on jest na cyceku przez chwilę. Ja mogę rzucić jedno Q i tyle. On też kupił bardzo dużo Magic Resa, więc no ja mu nie biję. Idzie Karma do mnie i widzę, że oni mają w chuj mera. Ten Volibear gdzieś tu będzie zaraz stał? A nie, no on stoi tu cały czas. No to dosyć ciekawe. Bo jednak może sobie tak o, na wyjebaniu wlecieć pod tower i go bić. No i <laughs> ja mu nie biję obrażeń po prostu. To jest różnica czempionów. Dobra, niech on to weźmie tym Garenem, żeby chociaż trochę miał leveli. Może jak sfarmi tego bota parę razy, odbije levele i będzie w stanie grać to. Dobra, mamy tego. I tu raczej dalej też powinno być ok. Co prawda ja jeszcze nie mam roota. Dobra, jest R K. A, my wzięliśmy Drake'a? Oni nie mają soula? What?
Dobra. Spalił się chyba? Tak, spalił się. Zabiliśmy to wszystkich. I za trzynaście sekund jest Drake. Żyje tylko Volibear, ale on tym Volibearem chuja może tak szczerze. Tu jest plant też, więc możesz sobie go wziąć. Na tym eko jakby trzeba było. Mamy wszystko. Aszka na kurwie arrowami, lewo, prawo. Ja nie wiem, w którym momencie my Drake'a wzięliśmy. Ale jakby w sumie pomyśleć, że mieli, mieliby Soula i my byśmy teraz mieli Eldera, no to ja bym taką opcję kupował. Kłopoty. No ale dobra, cofka. Idziemy oczywiście w Void Staffa albo w Cryptoblooma. W co jeszcze dokładnie? Nie wiem, pomyślimy. Może... Może Cryptobloom? Bo jako że jesteśmy takim bardziej supportującym championem, też na cooldownach dużo się opieramy, a tych cooldownów w naszym buildzie nie ma praktycznie nic. Mamy tylko Malignansa i tyle, co mamy z właśnie tych Drake'ów. Więc cooldowny by się przydały, a pamiętajcie, że im mniej macie Ability Haste'u, tym większe value jest z tego Ability Haste'u. Dobra, ona prawie full build. Może za chwilę Garen będzie użyteczny. I tak szczerze... Dobra, no mogę w nią sflashować. Pytanie, czy warto było tak daleko lecieć, żeby ją zabić. Miałem teraz flasha przez chwilę. Przez dłuższą chwilę nawet. Więc właśnie... To trochę średnie. Bo nic na tym zbytnio nie zyskaliśmy. Ale może przez to będę miał Cryptoblooma, więc... Daj mi to, kolego, proszę. Potrzebuję dwieście osiemdziesiąt cztery golda. Ej, go, on tu powinien być martwy, tylko ja patrzę, ile on ma... Ja patrzę, ile on ma M R-a. I tak myślę, no, pana Garena to my nie zabijamy. pięćdziesiąt cztery. O kurwa, coś ty zrobił tam Tristanom. Chociaż może to działa? To on musi flashować? Nice, mamy to. Ja mam Cryptoblooma, więc to jest dosyć ważne. Oni tam się biją. Ja tam tepnę. Tepuję, będę miał też R-kę, więc to powinno być spoko. Dobra, bez flasha. Dobra, jest bez R-ki jeszcze. Kurwa, wszystko wydodżowane. Rzucił se pod nogi, więc może jako tako to ugryzie. O! No kurwa, i teraz jestem outrange'owany, więc nic z tego nie będzie. Ale dobra, no powinniśmy mieć edge na Baronie. Szkoda, że go nie zabiłem. Zabrakło trochę obrażeń. On strasznie tanki w sumie jest. Rzuci se w, no, w sumie on rzucił se W W teraz pod nogi, a jego W W bardzo dużo niweluje obrażeń, no ta tarcza jest pojebana. Yultal Withdraws? Co to jest za item? A, to jest chyba ten nowy jakiś taki. On idzie side'em masakrować nas. Ale w sumie? Ja nie wezmę tego tu. Ja jestem trochę low H P. Mało H P mam. Z drugiej strony dostanę teraz reda i się wyleczę z bazowego regenu. trzydziesta trzecia minuta, w ogóle bardzo długa gra. O! Kurwa, jakby to trafiło. Ja go zabijam.
Dobra. Szybka deska. Od jednego zawodnika. Ja się cofam do bazy, żeby pomóc, bo widzę, że oni tutaj masakrują tą Tristanką. Zastanawiam się, co teraz kupić, ale kupię po prostu potkę. Okej, dobrze, bo ja go zrootowałem pod towerem. A pod towerem chyba nie powinien aż tak dymać. No ten tower dużo bije. Jasny gwint. On tankuje trzy towery i ma wywalone. Oni się wyjebali na midzie. Tak. Cholipka. Zastanawiam, co ja teraz kupuję. Mogę kupić Zonię, albo mogę kupić Shadow Flame'a. Chyba Zonię kupię po prostu, żeby przypadkiem jakoś nie umrzeć. Chociaż Shadow Flame daje trochę obrażeń. Dobra, Caitlyn jest na topie, więc to raczej jest na sto procent darmowe. Mógłbym jeszcze niby kupić Cosmic Drive'a, może Storm Surge'a. Nie no dobra, idźmy w Zonię, idźmy w Zonię, bo Zonia daje też sto dwadzieścia A P. On go chyba nie zabija. Ale może jakby skoczył, jakby zgridował, to ja jestem gotowy do walki. Może tu? Ja tak zagram na poddymkę. Rucik. Wleczonko. Żyje jeszcze jakimś cudem. Pytanie, czy Chłe mnie nie zabije losowo? Okej, zajebiście. Kto żyje? Żyje Karma. Dostaję mantra W. Nie chciałbym. Dobra, ale oni wszyscy są tam, w tamtej stronie. To my możemy iść minem po prostu i puszować, zwłaszcza że mamy te czerwiaki. Mam też R-kę za trzy sekundy, więc w razie czego nawet Caitlyn R mnie nie zabija. A, ich tam cały czas nie ma. Dobra, on przerywa im recole. Chyba wygraliśmy. Zabił mnie jeszcze na końcu, ale jest zwycięstwo. G G! Mocna, mocna giera! Ale to mi się podobało. Jest kolejne zwycięstwo na koncie. Honor dla kolegi na Tristanie, bo naprawdę niezły z niego świr. Plus dwadzieścia cztery L P ki. No damage, no wiadomo, że on był najwięcej, bo miał free targety i free strzelanie. Ja elegancki setup. No i to było na tyle. Do zobaczenia jutro o czternastej. Cześć!